A więc dzisiaj z Wielkopolski. Dawno z Wielkopolsce nie byliśmy, więc nadajemy z Wielkopolski, a skoro z Wielkopolski, to będzie grubo. A co to znaczy, że będzie grubo? No właśnie. Mamy kotłownię węglową e, na groszek, gdzie głównym źródłem ciepła był kocioł firmy S A S. Jest bufor, jest zbiornik na wodę. Przestawimy ten bufor w inne miejsce. Dostawimy dwa bufory do tego jeszcze zestawu. I jak już to będzie, to zaczniemy chyba kolejne wideo. Ile metrów kwadratowych ma budynek? Zawsze jest to temat deklarowany, ja się nigdy jakoś w to mocno nie zagłębiam. Natomiast mamy kociołek, który stoi sobie pod wiatą i zaraz go tutaj obejrzymy. Jeżeli mnie pamięć nie myli, siedemnaście kilowatów. Tak, na pewno siedemnaście kilowatów. E, na dole jest zbiornik buforowy pięćset, pięćset litrów. My dołożymy dwa zbiorniki buforowe po czterysta, czyli osiemset plus pięćset zrobi nam się tysiąc trzysta litrów wody. Jedno naczynie na dole stoi, takie czerwone, pewnie je widzieliście. Dostawimy sto litrów naczynie. I teraz chodźcie, zobaczycie, był kocioł Sasa. Ja nie pamiętam, jeżeli później zobaczę na tabliczce znamionowej, to wam powiem, ile on miał lat. Zobaczcie, jak to już ząb czasu nadgryzł. Chyba dwa tysiące czternasty rok? Nie wiem, zobaczę, to wam powiem. Zobaczcie, jak ząb czasu go nadgryzł, ale zwróćmy uwagę, jak to jest cholernie grube, a mimo wszystko ślimak został zżarty. Wilgotny węgiel, e, kwasy się wydzielają i zjadają takie rzeczy. Hydraulika wylądowała tutaj, więc skoro hydraulika wylądowała tutaj, to no właśnie, to pokażę wam teraz drogę, jaką trzeba będzie przebyć. Mamy wejście do budynku. Śmigamy sobie i największym wyzwaniem, jak zwykle w takich momentach, jest oto miejsce tutaj. To miejsce tutaj, tam jak widać jest sas już wyrżnięty. W dobrym momencie przyjechałem. Który mamy rok tego kotła?
piętnaście.
Panie Stanisławie, ty będziesz musiał e, widzom e, powiedzieć, dlaczego ciebie ostatnio nie było, bo się martwią. E, piętnasty rok, dwadzieścia trzy kilowatogodziny. Ale do tego jeszcze zdążymy wrócić, więc kocioł już wyrżnięty. No i wyglądać to zaczyna jak pobojowisko po wojnie. To, co miało powyskakiwać, to wyskakiwało. Grupy pompowe dzisiaj dojadą. Mamy jeden pion.
Mamy ten na, pe-, na peksie drugi pion i trzecie to, co jest, to co trzeba naładować, to jest zbiornik na wodę. Bufor będzie ładowany i przestawiany. Bufor będzie ładowany z kotła. Dwie grzałki zostają. Inwestor tak sobie życzy, żeby to przez fotowoltaikę ewentualnie doładowywać, jak będą nadwyżki prądowe. Ja zawsze mówię, że w moim odczuciu dziwne rozwiązanie, bo te grzałki zjedzą tyle prądu, że to szkoda. Trzy grzałki, że to szkoda w ogóle energii na takie rzeczy. Natomiast inwestora pomysły trzeba szanować i doceniać. Kocioł pojechał, jak widzieliście. Tam. Wiecie, co tutaj się wyrabia? Co tu się, co tu się wyrabia? Panowie, panowie przelecieli z rurami. Jeden bufor czterysta litrów, drugi bufor czterysta litrów. To jest pięćset, pięćset inwestora. Wszystko pospinane, na razie nie widać tego spięcia, bo tutaj jest, no jest to, co jest. Z tyłu za plecami trzy grupy pompowe, z czego jedna poleci do wymiany. Będzie grupa pompowa jest z mieszaczem, grupa pompowa będzie z mieszaczem, grupa bezpośrednia do ładowania zbiornika na wodę.
Kupił kolano?
Trzydziestkami pią-, jest kolano, przywiozłem Staszek. Trzydziestkami piątkami rurami jest tu wszystko podjechane, za grupami pompowymi idą rury dwadzieścia osiem. Realizowana ochrona powrotu przez zawór A T V sześćdziesiąt stopni, również zasilanie z kotła do buforów rurami trzydzieści pięć.
Redukcja będzie mi potrzebna, czarna. Na pewno kurwa nie.
Bufory. Trzy sztuki. I zasadność tych trzech buforów. Na pewno sobie o tym dzisiaj podyskutujemy. Na pewno podyskutujemy sobie o czymś takim, co się nazywa kocioł na ekogroszek w połączeniu z buforem. Czy to w ogóle ma sens? O tym na pewno sobie też to podyskutujemy. Ale główny nasz temat to jest to, co się w ostatnim czasie... Co tu się tak jasno zrobiło? To, co się w ostatnim czasie dzieje u nas w kraju, bardzo duża ilość kotłów peletowych jest instalowana z buforami. Coraz więcej ludzi się wypowiada na ten temat, że kotły, które modulują moc, nie potrzebują buforów. I dzisiaj będziemy o tym rozmawiać na pewno w tym wideo. Zacznę tym razem od samego kotła na ekogroszek. Dlaczego przy kotle na ekogroszek głupotą jest zainstalowanie bufora? Powinno być trzydzieści sekund ciszy, aby każdy sobie mógł odpowiedzieć na to pytanie postawione w głowie, w myślach. Natomiast o co mi chodzi? Bufor wcześniej czy później przy kotle na ekogroszek zostanie wygrzany do końca, a kocioł na ekogroszek się nie wygasza. Pracuje cały czas. I albo wam podaje tą energię na boiler, albo wam podaje tą energię w grzejniki.
Bufor, nieważne czy on będzie miał dwieście, trzysta, pięćset litrów, staje się zbędnym urządzeniem. Staje się w wielu przypadkach, ludzie twierdzą, sprzęgłem. Dla mnie to nie jest sprzęgło, natomiast staje się baniakiem, który ma zakumulowaną wodę, zbędnie zakumulowaną. Nic się z tym nie dzieje, po prostu ona tam jest. I teraz uważajcie na jedną rzecz. Bardzo duża ilość kotłów na ekogroszek z palnikami, nie z palnikami, no z palnikami. Czasem nie radzi sobie z temperaturą występującą na palniku. Dlaczego? Bo jest bardzo gorący powrót. Więc uważajcie na instalację kotła groszkowego z buforem i z ochroną powrotu, bo możecie sobie narobić więcej kłopotów niż to warte. Natomiast zrozumienie funkcjonowania instalacji em, przy kotle na pelet z buforem to jest zupełnie inna bajka. Jeszcze parę minut i będzie, jeszcze parę minut i będzie tutaj w miarę względny porządek, bo w tej chwili jest Armagedon. Stanisław w żywiole sprawdza śrubunki. Dopuszczamy wodę. Upuszczamy, napuszczamy.
No właśnie.
Stanisław, napuszczamy wody, tak?
Tak.
Ale Staszek, zobaczcie, jak Staszka nie było miesiąc, zobaczcie, jaki fit wrócił. Aha. <laughs> Czyli ci, czyli ci jednym słowem rozterka z firmą Karluk-Hydro służy.
Właśnie nie za bardzo.
Nie za bardzo, nie? Ale widzicie? Miesiąc czasu go nie było i tęsk... ale tęskniłeś troszeczkę, nie?
Za kim?
Za nami.
Nie.
Świnia.
Za wami nie, ale za pracą tak.
<laughs> Czyli jednak. Mieliśmy sobie pogadać, zaraz sobie pogadamy. Staszek e, płucze grzejniki. Jak widać, wypłukiwane są do czysta i odprowadzane na dwór. Michał walczy z kabelkami. Bufory napełniane wodą są już dawno. Jedziemy, mamy na kotle sześćdziesiąt trzy stopnie. Jak to funkcjonuje, jak to wygląda? Ojej. O, zobaczmy. siedemnastokilowatowy Biokompakt Plus. Pracujemy jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut, może, może troszkę więcej. Ogień, komora jasna, nic się nam tu nie wykapca. Odrobina wody, wiadomo, że się na początku pojawiła, widać w tylnej części takie zacieki. Zawsze tak jest, w tej chwili powrót cholernie gorący na granicy pięćdziesięciu ośmiu stopni, pięćdziesięciu czterech. Różnie tam oscyluje, na pewno grubo ponad pięćdziesiąt. O ustawieniach sobie pogadamy, jak tu się zrobi trochę ciszej. Zrobiła się chwila ciszy, to sobie pogadamy o tym, co tutaj jest. Trzy grupy pompowe. Grupę pompową na ładowanie zbiornika z buforów będzie uruchamiał kocioł, tak? Czyli grzanie buforów i ciepłej wody odbywa się poprzez e, przez pracę kotła. Natomiast pierwszą i drugą grupę pompową będą uruchamiały osobne sterowniki pokojowe. Inwestor miał taki system w domu.
Czyli dom i gabinet, tak to trzeba nazwać. Jest i trójka, którą inwestor również miał w domu. Michał podłącza w tej chwili i trójkę pod e, grupy pompowe, jak również pod i trójkę zostanie podpięty jeden i drugi sterownik przewodowy. Nie, bezprzewodowe one są, Michał, czy przewodowe?
Yy, przewodowy.
Przewodowe. Przewodowe dwa sterowniki pokojowe zostaną podpięte, jak również czujnik e, pogodowy. Po co ten pogodowy? On tu nie będzie potrzebny, natomiast jest, zostanie wpięty do całego układu. Proces grzania buforów trwa. E, mamy w tej chwili, aha, jedną rzecz. Pamiętajcie o tym, że jak wam instalator mówi, że moduł bufora ląduje przy kotle, a czujnikami do bufora sobie dojedziemy. Tutaj inwestor wymyślił, że nam dokupi bardzo długi przewód. No i niestety po tym długim przewodzie komunikacja nie następuje z kotłem, więc będziemy zmuszeni przenieść nasz moduł bufora tutaj, żeby nam to wszystko ruszyło. Ładujemy sobie w spokoju bufory. Nie mogę Wam pokazać temperatur na buforze pierwszym, jaka jest, bo, bo nie mamy modułu wpiętego, a tutaj nie pchaliśmy żadnego termometru. Natomiast na drugim buforze temperatura nam już urosła o dwa stopnie, zaledwie. Jak widać, w trzecim buforze jest dziesięć stopni, w dalszym ciągu tu jest dwa. Więc praca trwa. Coś odnośnie różnic w pracy, bo to jest dzisiaj cholernie istotne. Co użytkownik zyska teraz, mając te trzy bufory? Po co w ogóle to? No to teraz wyobraźmy sobie sytuację. Wracamy do Michała, który łączy cały zestaw z i trójką. Co się tu będzie działo? Kocioł nagrzeje te trzy bufory i się wygasi. I stoi. Następnie nieważne, czy będzie zapotrzebowanie grzania budynku mieszkalnego, czy tego, co nazwałem gabinetem, sterownik pokojowy uruchomi pompę obiegową, którą przed chwilą koło Michała widzieliście, i w trybie natychmiastowym tworzy się zawór i popłynie medium grzewcze i rozpocznie się proces grzania. Gdyby buforów nie było, kocioł musiałby się rozpalić, nagrzać sam siebie, wygrzać powiedzmy sprzęgło hydrauliczne i dopiero wówczas puściłby medium grzewcze na grzejniki, na dany lokal, na dane pomieszczenie. Bufor ograniczy nam ilość rozpaleń, to po pierwsze, ograniczy nam zużycie, czy bufory ograniczą nam zużycie opału, ale w trybie natychmiastowym będziemy w stanie rozpoczynać proces grzania. Modulacja mocy. Dlaczego się ciepło zrobiło? Dopuszczam wodę.
A, i
To po pierwsze, biorą na grzejniki, odpowietrzają grzejniki i trochę się przepycha.
O, no, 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 no.
Musi się przepchać, nie? Modulacja mocy A bufor. Powiedziałem, że o tym będziemy rozmawiać. Hmm. Mamy bufor, w którym będziemy zbierać energię. Po to, co przed chwilą powiedziałem, żeby tą energię można było szybko wysłać tam, gdzie ją chcemy. Ale jak ją zakumulujemy, to nasz kocioł ma się zatrzymać. No i teraz, co ma modulacja mocy do bufora? Przy większości instalacji z buforami kotły praktycznie nie modulują, czyli idą, to co przed chwilą Michał słusznie zauważył, idą pełną mocą od momentu rozruchu do momentu wygaszenia. Czasem, jeżeli jest instalacja bardzo dobrze wykonana, ten kocioł szybciej dojdzie do temperatury zadanej i coś tam sobie popyrka. Natomiast założenie jest takie, żeby on pracował pełną mocą od pierwszej do ostatniej minuty, jak ładuje bufory. Dlaczego? Wówczas zaczynamy się zbliżać do tematów, które podają producenci, czyli średnioroczne, do średniorocznej sprawności zaczynamy się zbliżać wtedy. Czyli producent ci podaje, że kocioł ma dziewięćdziesiąt trzy procent sprawności. Jak idzie pełną mocą, nie jak pyrka po trzydzieści do czterdziestu procent, czy moduluje do trzech kilowatów, czy moduluje do sześciu kilowatów w dół. Nie o to nam chodzi. Nam chodzi o to, żeby wykorzystać moc kotła, taka jaka ona jest, jak najbardziej. Niech on idzie pełną mocą, niech on przez cztery godziny żre ten pelet. Po co? No po to właśnie, że energię, którą wytworzy, złapiemy tu. Zaraz znowu się pojawi ktoś, kto powie, no ale przecież będą straty, bo jak to stoi, to to ucieka. Dokonywałem we własnym zakresie, w swoim własnym domu, e, nie badań żadnych, tylko obserwacji. Ile bufor traci w ciągu dwunastu godzin. Czasem jest to w uzależnieniu od temperatury w pomieszczeniu, w jakim się znajduje, wielkości tego pomieszczenia, izolacji rur i tak dalej, i tak dalej. Natomiast czasem dzieje się tak, że jest to cztery dziesiąte na dwanaście godzin, pięć dziesiątych, pal gwizdek jeden stopień. Ciężko, ciężko jest niektórym to zrozumieć, że bufory są magazynami energii, a straty tak zwane buforowe są tak znikome, że my nie jesteśmy w stanie przeliczyć tego na złotówki. Ile straciliśmy faktycznie? Zyskujemy więcej. Dlaczego? Osoby, które nie miały buforów do instalacji, dołożono im bufory, twierdzą, że zużywają naście, a czasem dziesięć procent opału mniej.
Mniej. Instalacja jest droższa. I nie ma co dyskutować, że my dzisiaj bufor czterystulitrowy porównamy do sprzęgła. Bufor będzie droższy niż sprzęgło. Dwa bufory będą dwa razy więcej kosztowały, trzy bufory będą trzy razy więcej kosztowały. Tu trzeba użyć kolana, tu trzeba użyć śrubunki, tu idzie więcej rur, tu są większe naczynia, tu trzeba dokupić moduł bufora. Wszystko jest cholernie droższe. Tak, ja mam tego świadomość, że ta instalacja jest dużo droższa. I tego nie ukrywamy. Natomiast funkcjonalność tej instalacji będzie trzysta razy lepsza, a efektywność spalania danego paliwa jest perfekcyjna. Po prostu dzieje się to, co się powinno zadziać. Wasze pieniądze są zakumulowane, zebrane w jedną wielką bańkę albo w trzy wielkie bańki. Mało tego, w tym roku pokażemy tych buforów, ja już o tym wspominałem, ogromną ilość, tak? Bardzo dużą ilość pokażemy instalacji z buforami. To nie znaczy, że sprzęgieł nie będziemy instalować. Będziemy ich instalować równie dużo. Natomiast pokażemy również w domach jednorodzinnych kotły peletowe, które będą dostawały po dwa zbiorniki po tysiąc litrów. I znowu się ktoś złapie za głowę. Po co? No właśnie po to, żeby po roku do tych ludzi pojechać. Ja to zrobię celowo. Pojadę, zapytam i powiem i co? I jak? Działa? I postaram się taką wypowiedź ludzi nagrać, żebyście znowu mogli podyskutować sobie, jak to faktycznie funkcjonuje, jak to się faktycznie ma do użytkowania dnia. Dotrwaliśmy, dobrnęliśmy, jesteśmy. Trzy bufory. Pierwszy zapakowany, drugi zapakowany. Musicie mi na słowo uwierzyć, że się zaczyna grzać trzeci, dwadzieścia stopni. Zbiornik na wodę na razie nie grzejemy. Potężne, potężny rozdzielacz z trzema grupami pompowymi. Gabinet, dom, ładowanie zbiornika na wodę, siedemnastokilowatowy biokompakt plus ochrona powrotu realizowana przez A T V. No ta kotłownia wygląda w ten sposób. Cała. Cała jest taka, a dwa naczynia, jedno stulitrowe, drugie jest trzydziestka piątka, system orurowania dookoła przy ziemi. Taka to kotłownia wyszła. Aha, nie i trójka, nie wiem czy wcześniej mówiłem, nie i trójka, tylko i dwójka, ee, która współpracuje z dwoma sterownikami pokojowymi przewodowymi, zarządza ciepłem w budynkach. Miałem Wam pokazać jeszcze ustawienia tego kotła, jak on faktycznie pracuje. Mamy nastawy pracy, czas podawania dwie sekundy, przerwa siedem sekund, siła nadmuchu trzydzieści procent, wnętrze kotła i jęzor ognia. Oj, tak, tak, rękawiczki B H P, wiem. I zwróćmy uwagę, całość, mało tego, Ten zawirowywacz jest śnieżno-biały. Akcja trwa. Ładowanie buforów następuje. Jak widać, problem z ciągiem kominowym delikatny jest. Robota została wykonana, prace wszystkie dobiegły ku końcowi. Nie obyło się bez nieprzewidzianych sytuacji, bez niespodzianek. Niespodzianki również się takowe pojawiły. Nie będziemy o tym za wiele dyskutować. Zabieramy się z Wielkopolski. Śmigamy w tej chwili w okolice Żyrardowa, w okolice Warszawy. Więc do zobaczenia, trzymajcie się.